Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku ze Spore. Tym razem przechodzimy do fazy cywilizacji. Historia, taktyka twojego plemienia zapewniła ci pierwszą cechę kulturową. Te, ta cecha, co tu mamy? Ukończ w krótszym czasie niż godzina, bardzo ładnie. Ta cecha wyznacza kurs specjali-, specjalizacji twojego narodu oraz jego badań. Co tu jeszcze? Ukończ plemię, buduj miasto, dobra. Technologicznych. W miarę rozwoju twojego państwa obywatele opracują unikatowe urządzenia, które pomogą twojej cywilizacji na ścieżce ku zdobyciu władzy na, na światem, nad światem, jeny, nad światem. <laughs> Użyj ich mądrze. Tak, e, ogólnie problem był jeszcze taki, że jak widzicie, nawet taki zwyczajny atak ze strony tamtych ostatnich tych spowodował tutaj straszny spadek, ale danie im prezentu też spowodowało znaczny wzrost, więc teoretycznie później zbierałem to jedzenie i znowu musiałem dać im prezent. To się tak wyrównało. Ostatecznie skończyło się tak, jak chciałem, żeby się skończyło, więc jesteśmy przedsiębiorczy. Pokazaną mamy całą naszą fazę plemienia. Zaczęliśmy jako plemię agresywne, co się wywodziło z naszego rodowodu drapieżnika. Zniszczyliśmy pierwsze nam znane inne plemię, ale później uznaliśmy, że będziemy bardziej ucywilizowani kulturowo i zaczniemy zawierać przyjaźnie. Tak też yy, w tym momencie istotne dla nas będą w fazie cywilizacji, bo tu jest tak, faza cywilizacji to jest to. Ta umiejętność sprawia, że przez określony czas twoje pojazdy nie będą odnosiły uszkodzeń. Spoko. E, tutaj. E, ta umiejętność zwiększa całkowite... Nie, to jest kosmos. Ta umiejętność uszkadza wszystkie budynki i pojazdy znajdujące się w zasięgu eksplozji. To też jest spoko. No i przedsiębiorczo w tym momencie to jest ta umiejętność umożliwia szybsze wykupienie miasta, co będzie bardzo przydatne. Bardzo. A zaraz zobaczycie czemu. Więc minęło już kupa czasu, niestety ten zegarek zasłania mi ile miliardów, ale widzę, że sto siedemdziesiąt, zakładam cztery miliardy albo trzy miliardy, chyba cztery. I sto, sto siedemdziesiąt dziewięć milionów osiemset dziesięć tysięcy lat. Przechodzimy do fazy cywilizacji. Ratusz, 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 ratusz!
Twoje plemię opanowało cały kontynent i jest gotowe do przejścia od prostego wiejskiego życia do cywilizacji jako pierwsze na planecie. No i wybombiście, no. I teraz będziemy budowali nasz pierwszy ratusz. I szczerze, no, niech idzie, no niech leci po prostu. Zaszaleję, bo nie mam pojęcia, jak ten ratusz, nie miałem jakoś zbytnio pomysłu z góry, więc go sobie będę robił od totalnych podstaw. Nie, ten dach nie. Ratusz zamkowy. To w takim wypadku inne podłoże. Niech będzie koliste. I to już wygląda jakoś fajnie, jak, jeżeli chodzi o podstawę. Tutaj jest jakiś kibelek. Ja to zawsze kibelek nazywam. Cholera wie, co to jest. To jest, znaczy, to są ścieki. Łączniki, tak? Spoko, no mogą być i łączniki. Dobra, trzeba będzie jakieś drzwi dać do tego. Gdzie to ma przód? Ja nie widzę, gdzie to ma przód. Obróciłem tym. Kurczę, muszę to sprzedać. Ach, przepraszam. Przód był tutaj. Więc tak. Kładziemy to. Robimy duże. Dokładamy to. Zwiększamy. Jest idealnie. Tak, było idealnie. Teraz na razie to. Wejście. Nie. Nie. Tak. To pasuje świetnie. Do tego możemy dołożyć jakieś okienka. Pięknie. Jakąś fajną flagę na górze. Tą. Czy to może się wbudować w to? Czy to musi być postawiony jakiś łącznik, na którym będzie stała flaga? Pozdro. Też spoko wygląda. Tego bym dorzucił jeszcze tą. A, bo ona się trzyma w ten sposób. To może z tej drugiej strony być, żeby to ciekawie wyglądało. O! Tutaj jakiś maszt.
Nie, dobrze stał. He. Bajerancki. Ale na środku go ustawić. O. Jest dobrze. Trzy. Teraz jest dobrze. Dobra, niech będzie tak. Jeszcze coś się fajnego było? Dachu nie chcę. To tutaj. Też się kręci, też jest bajerancko. Wszystko się obraca, wszystko się kręci. No i to chyba by było na tyle. Bo nie wiem, co tu jeszcze dobudować. Ciekawie wygląda. Eee, z pewnością ciekawie. Nie, to sobie daruję. Więc teraz go ładnie pomaluję. Hmm, częściami myślę, że nie trzeba. Można całościowo. E. O, to wygląda nawet ciekawie. <laughs> Jakiś taki jaśniejszy. Nie. No, to jest takie, taki fajny, taki, taki, taki. Mi się podoba. Trzeba go nazwać. Yy... Hmm. Jak to nazwać? Spawn. <laughs> Spawn brązów. To jest spawn brązów. Opis nie jest potrzebny. I oto zapisz oczywiście, tak. Oto powstał nasz ratusz. Tak, ratusz. Ratusz. Hajs! E? Aha, hajs. <laughs> Tak, tak, hajs. Hajs! Wszyscy hajs. Hajs? No. Samochody z hajsem! Samochody z hajsem! Tak, tak, samochody z hajsem. Samochody z hajsem! Samochody z hajsem. No, no, co? Ciastko! Yy, co? Ech. Nie. Ratusz. Tak, ratusz, ratusz, ratusz. Hajs. Tak, hajs, hajs. Samochody z hajsem. Tak, samochody z hajsem. I ciastko.
Czas rozpocząć fazę cywilizacji. Zgodzę się. Więc mamy teraz wybudować nasz samolocik. Znaczy samochodzik. Owszem, samochodzik. Więc tak, mm, pójdziemy standardowo. To wygląda na takie standardowe podejście pod samochód. Dorzucamy mu ładne... Coś takiego, co ładnie by się wkompilowało. Chyba że tu jest jakieś lepsze wejście. Nie, nie widzę. To jest za duże. To może być nawet spoko. Dalej. Hmm, gąsienica. Za duże. Znaczy za małe. Jednocześnie za duże. Dobra, może po prostu zrobię koła. <laughs> Nie, tą górę trzeba zmienić, jest lipna. Ty, on nie ma przodu tutaj? Nie, chyba jest dobrze. Coś takiego. <laughs> Hajs. Dobra. Jest tak, na razie ma dużo szybkości, mało wytrzymałości. Zdrowie, wytrzymałość, tak? To daje mu zdrowie, wytrzymałość, szybkość, zdrowie, wytrzymałość, to by mu dawało tylko szybkość, to by dawało tylko zdrowie. Więc na razie skupiliśmy się na e, po trochu tego, po trochu tego, więc zdrowie, szybkość, tutaj to bo też zdrowie, szybkość, to podwójna szybkość i koła szybkość. A takie koła by dawały zdrowie, szybkość. Takie też. Trzeba trochę zbalansować to zdrowie z szybkością, żeby nie były takie do końca mierne te pojazdy. Tak, no i teraz hajs. pięć, cztery hajsu. No oczywiście, że się wozimy wybombiście jakoś.
No pewka. Są hajsy, jest impreza. Największy maszt. Najbardziej rozłożony. <laughs> Teraz nam życie zaczęło brakować. Kij. Jeszcze oznaka z hajsem. Strasznie dużo hajsu ma. Teraz to jest, to jest, to są udogodnienia jakieś dla przyjemności neonowe. Obróć to. Pięknie. Świetnie. Nie no, może czegoś takiego nie. To mu damy na tył? <laughs> Nie, to już się nie zmieści. A to? <laughs> No i jest nasz pojazd mistrzów. Jest bardzo zbalansowany. Trzeba go jeszcze jakoś fajnie pomalować. E, tak nie? <laughs> Jeny. Creepness to maximum. Zbyt oczojebne są te kolory niektóre. Taki w sumie, tylko jakby tą flagę zmienić. Koła żagiel. Nie, to, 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 to. Różowe. O! Tak jest tłumione trochę. Albo właściwie to było ok. Nie ma co się pierdzielić. Oczywiście go nazwiemy. Jest to...
Samochód sukcesu. Jest to samochód sukcesu, który właśnie zostaje w tym momencie zapisany i potwierdzony. I mamy nasz pojazd. I w tym momencie wchodzimy w fazę cywilizacji, a gra z niej zostanie rozegrana w następnym odcinku. Mamy stworzony ratusz, pojazd. Resztę budynków myślę wybiorę, bo nie będę chciał. Albo stworzę poza odcinkiem, żeby nie, żebyście nie marnowali czasu. Chyba wybiorę gotowe. Albo zobaczę zresztą. Nie wiem. W każdym razie mamy nasze pierwsze miasto. Boom. Nadeszła era oświecenia. Postęp i tra- postępu i transportu. Twoje, Twoja metropolia jest pierwszym miastem na planecie, lecz twój gatunek nie przemawia już jednym głosem. Wkrótce pojawią się inne miasta utworzone przez inne jego odłamy. Aby awansować do następnej ery, musisz je wszystkie zjednoczyć. Dobrze więc. Teraz do, dowodzisz pojazdami i zarządzasz miastami swojego narodu. No ta planetka jest bardziej, więcej morza ma niż tego, niż... niż nie. <laughs> W początku dysponujesz jednym miastem. Dobrze, że, go z, z, że ostatnie nasze gniazdo było nad wodą, bo dzięki temu e, możemy budować od razu jednostki e, wodne, a tak to byśmy nie mogli, to jest też istotne. Musisz e, kontaktować się z innymi nacjami, kiedy je spotkasz, aby rozpocząć zadanie objęcia władzy nad całą planetą za pomocą środków wojskowych, religijnych lub gospodarczych. Zerknij na twój pasek postępu. Dobrze. To jest pasek postępu, tak, kamerę możesz... To jest standard. Aha, teraz będę musiał obracać kamerę. Aby przesunąć kamerę. No, zdaję sobie sprawę. No, teraz tak. I mamy. To jest nasza jednostka. Tu jest przyprawa. Tak. Cele. Zajmij. Dobrze. Yy... A da się naprawdę... Dobrze, da się zapisać już, to już jest istotne. Więc do zobaczenia w następnym odcinku ze Spore, gdzie na dobre wystartujemy z fazą cywilizacji. Na razie, cześć.